Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, z tej strony ja, timoces, a dziś sobie gramy w MovieStarPlanet, tym razem nie w Blockstar Planet, a dziś sobie pójdziemy na czat i napiszę sobie na przykład gdzieś w kawiarni, pójdę do kawiarni i napiszę, dobra,
O.
co to? Dobra, chyba wiem, co mam zrobić. Czat się klika, tak, i mówi się, znaczy jak się mówi? Nagrywam kanał Timoces. Uwaga, co mi odpiszą? No co, no co, no co, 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 co? No proszę, powiedzcie. Halo, trochę mi laguje tu, bo nie jest za ciekawie, ale okej. Uwaga, nagrywam kanał Timoces. Czy ktoś coś... U, ona coś pisze, bo chyba jest taki telefonik i ten telefon oznacza, że ktoś coś pisze, nie? No bo chyba my się porozumiewamy przez komputery albo laptopy, no nieważne. Ale też przez chyba telefony. Hej, mam urodzinki, zbieram pięć ładnych rzeczy. Yy. Halo, wpadniecie na kanał Timoces. Wpadniecie na kanał Timoces? Jeśli ja będę jeszcze w tym czacie, to jest mega. Y, to skoro tak, to sobie zmienię to. Y, potem, potem co się robiło? Teraz sobie zmienię w ogóle całkiem samego siebie. Mam tu unikata, mogę komuś oddać y, za fajny prezencik. Za chwilę bym tu mógł wam pokazać. Odcinek trwa teraz dwie minuty już. Dobra. Sorka, jeśli słyszycie jakąś muzykę, ale ktoś tam u mnie coś robi, nie wiem. Pewnie mój brat coś tam sobie knuje, jak zawsze, nie? Mój brat zawsze tak robi, że sobie coś knuje tam. Yy, ustalmy, że jestem takim królem, nie? I powiedzmy sobie, że... Nie, halo, gdzie co, gdzie to jest? Halo, będę hajsmenem, bo hajsmen musi być potrzebny. I będę też królmenem. Będę hajs i królmenem. Nie, taką koronę na pewno nie. Nigdy w życiu z taką koroną nie wyjdę gdzieś. Bo ta korona jest taka obciachowa. E, e, <clears throat> wiecie. No i dobra, teraz jestem pro. Jestem pro teraz. Znaczy tak jakby, w sensie pro trochę się ubrałem. I siema, jestem teraz ładniejszy, nie? Elo ludziska. Yy, elo, no to halo.
Wpadniecie na kanał Timoces. Wpadniecie na kanał Timoces. No halo, słyszy... Nie słyszy, tylko nie wiem. Widzicie mnie? Bo ja nie wiem, a czy wy to... Ale on to... Jezu, to jest tak krótkie. Wpadniecie na kanał Timoces. No i czemu on tak to mówił około dziesięć sekund? To on musiał chyba mówić tak, wpadniecie na kanał Timoces. Nie, to jeszcze dłużej. Wpadniecie na kanał Timoces. No, y, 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 nie wiem. No i nikt mi nie odpisał chyba. Albo odpisał. Hej, mam... Jezu, cicho. Cicho. Wpadniecie. Aha, źle nawet napisałem już. Wpadniecie na kanał Timoces. Nagrywam. Halo, te nagrywam wam, po, pokażę coś, że może odpiszecie. Jeśli napisałem nagrywam, bo nagrywam. Jak ona to robi? Skąd, czemu ona samochodem wjechała do kawiarni i w ogóle i tak dalej. Czemu ona tak... Czemu ona tak dziwnie tańczy? Czemu ona tańczy na samochodzie? Halo? Od kiedy się tańczy na samochodzie w kawiarni jeszcze? Poza tym, jak ona wjechała do tej kawiarni? Halo? Może to jest dużo przestrzeni, ale no samochodem do kawiarni, no ten samochód nawet nie dosięga do stołu. Co jest? Czy ktoś mi coś pisze? Bo nie. Czasem ten unikat mi się przyda. Jeśli chcecie unik, unik tego unikata, to naprawdę to bym potrzebował coś fajnego, jakąś stylówkę do M S P, nie? Coś takiego modnego, tak jakby oryginał jako M S P, nie? Ło, i tu przyszła jakaś katalizatorka, która... Y, katalizatorka to chodzi o to, że z Fortnite'a, nie? Bo ja sobie teraz trosz, trochę pogrywam z Fortnite'a. Chciałem zrobić z tego live'a, ale odcinek, albo odcinek, ale mnie ten, tak jakby mówiąc, zablokowali chamsko, za nic albo za coś, nie wiem. Może raz przekląłem na odcinku, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale Hick Stores. Co to jest te Hick Stores? Ktoś mi w ogóle odpisze tu na czacie, bo nikt mi nie odpisał. MovieStarPlanet. O co tu chodzi? Mówię Star. A że ile mają pieniędzy teraz? Czemu on jest też na B, na Blockstar Planet? Halo.
Ages. Co to są za jakieś... To na M S P jest tyle sto pierwszych leveli? Jakim cudem na M S P jest tak dużo sto pierwszych leveli? Co jest? Czemu tu każdy prawie ma... Czemu tu każdy ma prawie sto level? Aha, dziewięćdziesiąty dziewiąty. dwadzieścia jeden milionów teraz ma ktoś. Co tu się dzieje? Jezu, no... siedemdziesiąt milionów, co? Jak? No przecież to jest... To jest dla mnie masa. Juna trzynaście ma dwadzieścia osiem milionów, a ta A G coś ma siedemnaście. Ale co? siedemdziesiąt milionów? Jak? Ja i moi przyjaciele. No to ja jestem najbiedniejszy z moich przyjaciół. Oczywiście. Chyba, tak. Nie wiem, czy na pewno. Dziunia na sto procent też nie jest taka biedna, bo ona mi tak jakby zrobiła skina, bo ja chciałem, żeby ona zrobiła skina. Nie musiała nazywać go dla mnie, ale zrobiła mi skina. Też nie jest najboga-, też nie jest najbiedniejsza. Ma nawet sporo pieniężków. Pieniędzy. Hashtag dywy ma dwieście pięćdziesiąt? Serio? Wow! Jej, dobra. Jej, dobra. Jej, dobra. No to, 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 to... Aha, ja się zawracam jeszcze. No to też jestem najlepszy youtuber na świecie, nie? Ja się zawracam. Halo, czy ktoś mi powie to, że nie wiem, co się stanie. Czarna lala. Halo, ile moja koleżanka, ta Elfcia, bo znacie Elfcie już z odcinka. Ile Elfcia ma teraz pieniędzy? Pieniążków na MovieStarPlanet albo na M S P Planet, co bez sensu. Bez sensu. M S P Planet, co jest? Co się ze mną dzieje? Jakie M S P Planet? W ogóle na co mi M S P Planet? To bez, to jest bez sensu. M S P Pla-, M S P Planet. To jest kompletnie bez sensu, no. M S P Planet. Elfcia ma teraz prawie sto siedemdziesiąt tysięcy. Co? Elfcia ma prawie sto siedemdziesiąt tysięcy. No ale dobra. Skoro sprawdziliśmy, kto ile ma pieniędzy, to teraz dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału lub odcinka. To się pojawi, dziś jest dwudziestego pierwszego sierpnia, środa, więc to się pojawi albo dziś w środę dwudziestego pierwszego, albo dwudziestego drugiego w czwartek. Więc widzimy się w kolejnych odcinkach.